Witajcie kochani, Zenonka z tej strony. Jak widzicie, nasze akwarium, w sumie już nie nasze akwarium, ponieważ zbliża się czas rozstania, smutnego rozstania. Ponieważ człowiek tak strasznie przyzwyczaja się do zwierząt, które ma w domu, nie tylko do rybek, za którymi ja osobiście będę bardzo tęskniła, czyli za małymi mieczykami, z okiryskami, glonkiem. Większość z Was pewnie ma, nie wiem, psy, koty. Zenon niestety nie pozwala mi mieć psa, więc go nie mamy. Może go kupię? Będzie taka niespodzianka? Nie będzie o tym wiedział? I będzie z nim wychodził na spacer, nie? Myślę, że to dobry pomysł. A Wy? Więc yy, zbliża się rozstanie, tak jak wcześniej wspomniałam. Będzie to już niebawem, ponieważ to akwarium ucieka. Nie będzie już z nami. A szczegóły już niebawem.
Spełniając marzenia dzieci, Trzmiel przekazuje akwarium do szkoły podstawowej Montessori z Wrocławia. No i jak ja mam to w całości zatargać do tej szkoły? Przydałby się jakiś koks, nie? A jednego koksa znam. Memory pięć, Chopinix. Siema Chopin, co porabiasz w poniedziałek? A co? No nie wiesz co, siłownia, bicki, martwe ciągi, tego typu rzeczy. O której? No nie wiem, piąta rano? Piąta siedem? Dobra, to do zobaczyska, pa! Siema Chopin!
No siema, jestem, co tam?
Usiądź sobie, ja sobie zrobię wzmacniacz, żebyś miał siłę mi pomóc targać i powiedz może młodym akwarystom jakieś pięć tipów, na co mają zwrócić uwagę, ja zaraz przyjdę.
Dobra, dobra. Dobra, dobra. Ła, siema, kurde, jestem u Zenona w Kanciapie, słuchajcie. Piękne zbiorniczki. Pierwszy raz tu jestem, także witam wszystkich bardzo serdecznie. Andrzej z tej strony, Chopin Shrimps. Yy, Akwaria, moi drodzy, no akwaria, podmianki wody, bardzo ważne podmianki wody, regularne, co jakiś czas czyszczenie, czyszczenie, słuchajcie, filtra, czyszczenie szybek, to jest najważniejsze, żebyśmy się cieszyli tym, co jest w środku w tym akwarium, a nie żebyśmy widzieli glony i, i przeglądali po prostu przez brudną szybę. Także czy, czy, czyścimy szybki, czyścimy filtry, nie tak super, wiecie, co tydzień, bo to też bez przesady, ale jak już widzicie, że przepływ przez filtr jest kiepski i że nie ma tego przepływu takiego, jaki powinien być, to czyścimy, czyścimy filterek. Woda ma być kryształ, rybki, roślinki mają pięknie wyglądać. No i oczywiście regularne podmiany wody, bo to jest bardzo ważne. Jeżeli nawozicie albo jeżeli stosujecie jakieś inne środki do pielęgnacji akwarium, to oczywiście też, ale wszystko z głową. Pamiętajcie, wszystko z głową i zgodnie z instrukcją to będzie najlepiej, żeby nie lać tego po prostu na, na głupiego tyle, ile tam fabryka dała, nie? Także tyle. No i działamy dalej.
Ty kawy nie pijesz?
Ja kawy nie piję, ale cebuleczka.
Ale to przygotowałem wzmacniacz.
No to siup i trzymajcie się.